Dobra, dzisiaj ten. Tak w ogóle siemano. Zrobiłem wczoraj drzwi i jedno okno. Dzisiaj będziemy robić już kabinę pociągu i po tym pociągu będziemy robić klasyk kibelka, czyli EN57. EN57 100 1000 będziemy robić. Tylko jak to mi się teraz kabinę robiło? Czekajcie, bo... Ej, bo ja zapomniałem całkiem. O Jezu. Trochę mi może nie wyjdzie. Ale mam nadzieję, że wyjdzie. To tak wygląda. Nie wiem, no postaramy się. Ile to mam bloków? Ja będę tutaj robił takie cięcia. Ile to ma bloków? Dobra, poczekajcie. Raz, dwa, cztery bloki. Cztery bloki. Trzeba dobudować dach, bo ja najpierw liczę sobie dach, żeby nie było. Że nie wiem. Albo nie, dobra. Robię dół. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Oj, ten pociąg się w ogóle... Pa! Peron wystarczy, nawet tory wystarczą, to dobrze. Gdzie ja ten blok stawiłem? Jakbym umiał edytować, to ja bym naprawdę, jakbym nie wytrzymał, to ja bym zrobił normalnie... Nie, dobra, nie mówię, to mam tego. Tylko. Jeszcze nie to zniszczyłem. M, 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 S. Czekaj, jakie są do tego słoneczka potrzebne bloki? Mam. Dobra. Potrzebny mi jeszcze... A dobra, mam taki blok. To jest wszystko git. A teraz? Teraz będzie jeden szary, jeden... A dobra. Chyba rozumiem. Dobra, rozumiem. Dlaczego ja zawsze nie to muszę niszczyć? O. I teraz zapomniałem. Ja ciągle zapominam! Nie robię cięcia, jak zrobię te słońce. Najtrudniejsze za mną. Zrobiłem te słońce. Dobra, ja zrobiłem źle coś z tym słońcem. I to powinno to być szare, tu to powinno być to do ziemi. I chcę sprawdzić, czy mam rację. I tak, mam rację. Więc bierzemy się za to.
Bo ja już to przerobiłem tu. I okazało się... No po prostu tak się okazało. Dobra, to ten promyk musimy tu niestety rozwalić. I to zrobić tak. To zrobić tak, tak, tak. Pyk, pyk. Dobra, pyk, pyk. Nie tak. Oczywiście zaraz muszę się wydrzeć, bo inaczej nie mogę. Bo Oliwierek nie umie normalnie mówić. Dobrze, dobrze. Dobra. Hop, hop. Dobra. Ej, widzowie, my to skończymy! Ej, widzowie, jutro będziemy tym kibelkiem jeździć. Jutro będziemy tym kibelkiem jeździć. Tym EN57. Ej, właśnie, coś mi nie pasuje, że ciągle na tym świecie pada. I nie działają tutaj komendy. Model Cliff. Do tego co? Zmiana na słoneczną pogodę. No dobra. Czekajcie. Komendy coś zadziałały. Widzę, że już się robi normalnie, czyli powinno działać te komendy. Przestają opadać. Te chmury mi troszeczkę podejrzanie wyglądają. Ale no dobra.
I kibelek i EN57 skończony. I jeszcze się upewnię, czy ten przód tak wyglądał, bo coś mi tutaj śmierdzi. Coś mi śmierdzi. Czy Oliwierek? Nie, dobrze go zrobiłem. Dobrze. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Zostawcie lajka, zostawcie subika. Poczekajcie. Nie, dobra, nie kończę tego odcinka, bo widzę, że coś tutaj chyba nabroiłem. Nie skończyliśmy tego. Wracamy do budowy! Ile ja to będę budować? Te promyki, coś, nie wiem, o co chodzi z nimi. Ostatnio coś mi nie wychodzi. Chcę budować, ale tu normalnie robię jakieś błędy. Ja zawsze byłem... Jak ja tego kibelka budowałem, to ja zawsze byłem pewny, że robiłem jakieś błędy i tak się dzieje. I dlatego no to mnie wciąga, żeby to w końcu budować normalnie, ale ciągle błędy? O. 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 To dobrze. Dobrze chyba robię. Nie, nie dobrze. Bo tu trzeba. Bo tu trzeba. I to powinno być zielone. Zielone. Nie robię cięcie. Uff. Jezu. Zrobiłem. Zrobiłem to. Zrobiłem. Widzowie. Może to by było na tyle. Trzymajcie się, lajkujcie, subnijcie, subujcie i widzimy się w kolejnym materiale. Czy w odcinku.